Halo, witam. Teraz mamy na tapecie Trondheima, czyli nasz bestseller wśród materacy, Visco, lateks i sprężyny pocket. Zaczynamy. Dobra, czyli od początku. Czyli jak każdy materac, ma on pokrowiec, który jest zdejmowalny, można go prać w 40 stopniach w pralce. Powinno się to robić co kilka miesięcy. I jeśli chodzi o jego warstwy, to po kolei Visco, sprężyny kieszeniowe, lateks. I Visco to jest chyba taka pianka, która jest bardzo popularna. Nazywana jest też termoelastyczną, pianka pamięciowa, pianka memory. To wszystko się odnosi do pianki Visco. O co w niej chodzi? Ona reaguje pod wpływem ciepła, czyli jak naciśniemy ją, ogrzejemy, to ona się dopasowuje wtedy bardzo dobrze do naszego ciała i to jest tak zwany efekt chmurki, otula nasz organizm. Zobaczcie, widzicie, jak ona odbija? Jak się nagrzeje, to się w nią wtulamy i później powoli ona odbija. Dalej mamy sprężyny kieszeniowe, czyli każda sprężyna w oddzielnej kieszonce, każda pracuje oddzielnie. Inaczej pracuje pod lędźwiami, inaczej pod głową, inaczej pod barkami. Pracuje niezależnie, każda pracuje niezależnie, czyli jeśli śpimy we dwie osoby, to pod każdą osobą są inne sprężyny i pracują niezależnie od siebie, co jest bardzo ważne w takich dużych łóżkach jak nasze. I na dole mamy piankę lateksową, czyli bardzo elastyczną piankę, która się nie nagrzewa, jest perforowana. Czyli teraz tak, czym się różni w takim razie Visco od lateksu? Lateks się nie nagrzewa, czyli jest fajny na zimę, jest perforowany, czyli lepiej oddycha. On się dopasowuje natychmiast. Widzicie to? Momentalnie się dopasowuje, nie trzeba czekać, aż się zapadnie. A natomiast Visco potrzebuje chwili, żeby się nagrzać, żeby się dopasować do ciała, ale jednak dopasowuje się lepiej. To jest tak zwany efekt chmurki, że nas ta pianka otula. Jest to takie bardzo, bardzo przyjemne i jednocześnie ta pianka się nagrzewa. Nie nagrzewa się tak mocno, jak panują czasami jakieś mity, że będziecie się w niej pocić, będzie za gorąco i tak dalej. Nie, nie jest tak źle. Ona po prostu się nagrzewa, że jest cieplej, ale nie będziecie się pocić i tak dalej, no bez przesady. I jest to materac dwustronny, więc bardzo sprytnym rozwiązaniem byłoby zmieniać go raz na 6 miesięcy, Visco na zimę, lateks na lato, czyli zaczyna się wiosna, włączacie sobie lateks, wiosna, lato, zaczyna się jesień, przerzucacie sobie do góry nogami, macie jesień, Visco, zimę, Visco i znowu macie lateks na wiosnę i na lato. Jest to super opcja, bardzo, bardzo sprytny jest ten materac i nic dziwnego, że jest naszym bestsellerem, choć nie da się ukryć, że mocno zdrożał, a to dlatego, że mocno zdrożały pianki w tym roku.
Zresztą mało rzeczy nie zdrożały, ale pianki zdrożały strasznie, strasznie drogo, strasznie bardzo i dlatego materace, które mają dużo pianki, zdrożały proporcjonalnie więcej do tych, co mają jej mniej, a szczególnie jak mają taką dobrą, drogą piankę. Dobra, jest jeszcze wersja Trondheima na multipokecie, czyli że tych sprężyn jest dwa razy więcej. On się nazywa Haugesund, ale o tym w innym filmie. Trzymajcie się, cześć.